W tym zadaniu mamy jeden bardzo poważny problem, że mamy wpisaną datę w Excelu i ta data jest w złym formacie. Czyli widać, że jak ja bym tutaj obok chciałem sobie wyliczyć odsetki, czyli funkcję dziś odjąłem od tej komórki, to wychodzi błąd, dlatego że jest to zły format daty. Dla osób, które nie wiedzą, co jest dobrym, a co złym formatem daty, to yy, można zrobić bardzo prosty test. Po wpisaniu na przykład liczby pięć, proszę zobaczyć, że liczba z automatu wyrównuje się do prawej strony. A jak wpiszę na przykład, nie wiem, kod, to zobaczcie, że to jest wyrównane do lewej strony. Czyli Excel nam podpowiada, że to rozpoznaje jako tekst, a to jako liczbę. No i teraz popatrzcie, nasza data jest tutaj wyrównana do lewej strony, do lewej e, strony, więc jest traktowana jako tekst. E, poprawny format jest taki. Czyli jakbym dziś chciał wpisać jakąś datę, na przykład dzisiejszą, to jest dwa tysiące szesnasty, czyli najpierw rok, później miesiąc, zero szósty i później na przykład dzień pierwszy, niech będzie dzień dziecka. Widać, że Excel wyrównał mi to do mm, prawej strony. No dobrze, no ale teraz jak ja bym ch-, mam tyle dat źle wpisanych. I teraz wyobraź sobie sytuację, kiedy ja bym musiał to ręcznie wszystko przekonwertować. Zajęłoby to mnóstwo czasu. Teraz zrobimy to z automatu. Uwaga! Zaznaczamy sobie całą tą kolumnę. Można myszką, można skrótem klawiszowym kontrol shift strzałka w dół. Ważne, żeby to wszystko było zaznaczone. I w tym momencie wybieramy sobie zakładkę, która nazywa się Dane w Excelu i wybieramy narzędzie, które jest bardzo dziwne, e, przynajmniej do przekonwertowania dat, która nazywa się tekst jako kolumny. Klikamy na to. Wybieramy sobie, że są rozdzielane stałą szerokością. Zresztą tu specjalnie nie ma to znaczenia. Naciskamy znowu przycisk dalej. No i teraz tutaj do wyboru mamy, co jest takim ogranicznikiem. Do, do tego narzędzia, żeby przekonwertować datę, odhaczmy sobie, żeby przez przypadek nam nie podzielił tej daty, czyli tu nie powinno być zaznaczonych żadnych elementów. Teraz wybieramy przycisk dalej.
I dopiero w tym kroku, to jest krok kluczowy, wybieramy, jaką postać mają dane źródłowe. Czyli widać, że w naszym wypadku to jest data, która jest wpisana w postaci dzień, miesiąc i rok, czyli w skrócie D M R. No to wybieramy sobie z tego miejsca, wybieramy sobie data i teraz szukamy odpowiedniego formatu, czyli najpierw dzień, później wybieramy miesiąc, rok, żeby to wyglądało w ten sposób. I teraz naciskamy przycisk Zakończ. I proszę zobaczyć, Excel błyskawicznie przekonwertował mi złą datę na dobrą i mało tego, widać, że tutaj zrobiłem proste działanie i to działanie wyszło. Czyli w ten błyskawiczny sposób przekonwertowałem sobie datę ze złego formatu.